Poranki Hrabianki. Wszelkie podobieństwo do prawdziwych postaci i zdarzeń jest nieprzypadkowe. W roli hrabianki Monika Sobczak-Waliś.
Chyba muszę kazać porządnie wypastować podłogę. Jak tak teraz patrzę, w tym świetle dziennym, to brudna niczym trotuary na Zamkowej. A wszystko dlatego, że stróże nic sponie podczas ślizgawicy do posypywania używają niewłaściwych materiałów, jakiegoś popiołu czy tam żużlu z pieców. Miesza się to wszystko z błotem i przylega do butów, a potem wnosimy do mieszkań. <laughs> Mogłaby się władza policyjna jakimś rozporządzeniem ym, okazać i, i zakazać używać ym, takich środków. Niech piasku używają. Co to w ogóle ma być? No, choćby redakcja Kaliszanina mogłaby zaapelować w tej sprawie. No, porozmawiam chyba z Teodorem S-em. Jak tak dalej pójdzie, to oni mi tu całą podłogę przecież w salonie y, zniszczą. No. Mm. Piszą dziś w Kaliszaninie, że doktora Hindemita na stanowisku lekarza powiatu kaliskiego w tych dniach zastąpił Feliks Drecki. Ponoć Hindemit sam poprosił o zwolnienie od obowiązków. Ciekawe, czy to jakieś względy osobiste, a może zdrowotne? Spotkam się z rejentową, to ona mi wszystko wytłumaczy. Ech, święta, święta i po świętach. I właściwie to już zaraz koniec stycznia. Warcki mi opowiadał, że niedawno w jego handlu win zjawił się ksiądz i wręczył mu piętnaście rubli. Jako ponoć zwrot niegdyś przez pewną osobę z jego krzywdą nabytych pieniędzy. No patrzcie, no, ni mniej, ni więcej. Był to skutek przedświątecznej spowiedzi. <laughs> Ale dobrze, dobrze, że ludzi jeszcze sumienie rusza, choćby raz do roku na Boże Narodzenie. Piszą, że na Kogutku znowu gwarno. Ogrodnik parkowy wpadł na wielce dowcipny pomysł urządzenia na lodzie ławek oraz krzeseł na saneczkach, a także wynajmowania łyżew. I teraz amatorowie tej miłej zabawy korzystają chętnie z tych dogodności, a przedsiębiorczy ogrodnik zbiera nawet dość obfite zyski. Płeć piękna z całych sił nie chce ustąpić pierwszeństwa. Liczne jej reprezentantki ślizgają się po tej gładkiej powierzchni z właściwą sobie zręcznością i wdziękiem, wprawiając oczywiście w zachwyt nadbrzeżnych spektatorów. Oj, <laughs> gdyby nie te moje nogi i te moje chore kolana, to ja bym im tam pokazała, ja bym tam od rana do wieczora się ślizgała i piruety robiła, no dopiero by wszyscy podziwiali. Hmm?
Kalisz na drodze stosowania użytecznych wynalazków i nowości nie pozwala się innym miastom wyprzedzać. I tak, zaledwie wprowadzono do naszego kraju telegrafy przy kolejach, a już w kilku prywatnych domach pozaprowadzano dzwonki elektryczne. Jeszcze w Warszawie welocyped był przedmiotem rozmowy, a w Kaliszu? <laughs> Haha, a w Kaliszu to już jeżdżono nim po ulicach. I wreszcie najświeższy wynalazek. Telefon. By ogół społeczności mógł się zapoznać z tak ciekawym i zajmującym przedmiotem, panowie M. i Weigt, no ten ostatni to znany jest z zamiłowania do fizyki, nawet sobie urządził niemałym kosztem gabinet fizyczny. A więc obaj zamierzają połączyć dwoma telefonami salę koncertową z redakcją Kaliszanina. I za opłatą dziesięciu kopiejek, oczywiście na jakiś zbożny cel przeznaczoną, każdy będzie mógł w niedzielę podziwiać osobiście tę nową zdobycz wiedzy. Może ja się wybiorę popatrzeć, co to zaś jest ten telefon. No i jak to działa przede wszystkim. W tych Chinach to ciągle jakieś sensacje. No, wspomnijcie moje słowa kiedyś. Oni to coś takiego wymyślą, coś takiego wymyślą, że nam się to wszystkim czkawką odbije. Zobaczycie. No, póki co to tak. Przed kilkoma laty jeden z banków zbankrutował. Zarządzono śledztwo rozpoczynające się od obcięcia głów wszystkim urzędnikom rzeczonego banku. I co? I od tamtej pory nie odnotowano żadnego innego bankructwa. No, <laughs> to akurat dobry pomysł. Trzeba byłoby to może wprowadzić w różnych innych y, urzędach. Co tam jeszcze? Hmm. Na liście nagrodzonych dam na ostatniej wystawie pracy kobiet w Warszawie znajduje się nazwisko Pękosławskiej, żony tego, no, byłego sędziego Trybunału Kaliskiego. Tak, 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 tak. Przyznano jej srebrny medal za dywanik wykonany krzyżową robotą. No niestety, moje oczy już mi nie pozwalają na żadne tam e, krzyżowe roboty, ani nawet na haftowanie. Ale gdybym mogła, to ja na takiej wystawie to bym zdobyła nie tylko ten złoty medal czy srebrny, ja bym zdobyła nawet brązowy medal. No, wszyscy by mnie tutaj podziwiali w gazetach. O! Czech Januaszek uruchomił niedawno w domu Essego przy wrocławskiej piekarnię, w której będzie można dostać chleb kartoflany, bułeczki maślane i wszelkiego rodzaju pieczywa wiedeńskie. Świetnie, w sam raz do mojej herbatki.
W ogóle tegoroczny karnawał to nie bardzo się u nas udaje, no nie bardzo. O balach publicznych nie słychać. Zabawy w domach prywatnych zeszły do skromnych rozmiarów wieczorynek tańcujących. Teatr świeci pustkami, a o maskaradach pozostało tylko wspomnienie z lat ubiegłych. Nie tak in illo tempore bywało. <laughs> Opóźnia się też zapowiadany przyjazd Trapszo, który przed zjazdem do Kalisza planuje ze swoim towarzystwem zatrzymać się no, w Piotrkowie. Więc do nas zjedzie no, nie prędzej jak za dwa, może trzy tygodnie. Ech, szukam, bo miało się dziś ukazać ogłoszenie z programem koncertu Melcera. Może chociaż na koncert bym poszła. O, jest! W pierwszej części uwertura z Normy Belliniego oraz Andante z kwartetu Beethovena. W drugiej coś z Rossiniego i Chopina. Chyba się wybiorę. Lubię ten melodyjny głosik Trachimowskiej, a widzę, że ma śpiewać. Tylko gdzie tym razem sprzedają bilety? Aha, w kantorze hotelu berlińskiego i w cukierni Fibigera. A właśnie, a skoro mowa o cukierni, to tym razem o cukierniku i oberżyście Kajzerze. Ogłasza się, że przejął po swoim szwagrze omnibus i od pierwszego stycznia uruchomił kursy na trasie Ostrów-Kalisz. W oczekiwaniu na podróżnych omnibus ma stać na dworcu w Ostrowie. Tych zaś, którzy przyjadą wieczorem, zaprasza do swojego hotelu. W Kaliszu omnibusa należy szukać przed hotelem krakowskim. Hmm. Ile w tym Kaliszaninie ciekawych i pożytecznych informacji? Muszę koniecznie ubiegłoroczne numery dać do oprawy. Najlepiej to chyba do Cymera, który ma introligatornię na wprost pomnika. Widziałam ogłoszenie, że oprawia wszelkie czasopisma gustownie i po cenach umiarkowanych, czyli w sam raz dla mnie.
Inspiracje dzisiejszego odcinka stanowiły styczniowe numery Kaliszanina z tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku.